Proszę Państwa, w tej części programu naszym gościem jest pan Marian Żak, choreograf, twórca festiwalu Chopin i Przyjaciele oraz od dwóch ponad roku właściwie wiceprezes Centrum Polsko-Słowiańskiego. Witamy, panie Marianie.
Dobry wieczór, bardzo miło.
Już w listopadzie odbędzie się 14. już festiwal Chopin i Przyjaciele organizowany przez New York Dance and Arts Innovations, organizację, którą pan założył i prowadzi. Zazwyczaj festiwal przyciąga mnóstwo artystów, czego możemy się spodziewać w tym roku.
No tak się złożyło, że w tym roku też zainteresowanie jest olbrzymie i udział w festiwalu zapowiedziało ponad 100 artystów, czym jestem bardzo zaskoczony.
Czy to jest więcej niż zazwyczaj?
No mieliśmy już 200 też, także, <laughs> ale 100 to jest też <laughs> niesłychana liczba, ale dzięki temu to się udało, że są to wystawy zbiorowe artystów, więc ta liczba szybko rośnie. Będą cztery w zasadzie takie główne wydarzenia. Rozpoczynamy w Polish Slavic Center otwarciem festiwalu 1 listopada i to będzie grupa, która współpracowała z Nowym Dziennikiem. Wszyscy artyści, co wystawiali tak, w Nowym Dzienniku, będą otwierać festiwal.
Czyli Artist Gallery.
Nowy Dziennik, okazało się, będzie znów, jak rokrocznie, medialnym sponsorem, za co bardzo dziękuję.
Proszę nas czytać, dowiecie się Państwo wszystkiego o festiwalu.
Kogo będziemy mogli zobaczyć? Czego możemy się spodziewać po tym festiwalu? Bo trzymam w ręku ubiegłoroczny katalog, który jest niezwykle interesujący, zresztą chyba z okładką Janusza Kapusty, z tego co pan nam mówił.
Tak. Tak.
Co nas czeka w tym roku? Kto już potwierdził, że będzie?
No więc po wystawie, którą zapowiedziałem, 20 artystów, plastyków, będzie gala, performance w konsulacie, który rokrocznie mamy, muzyki klasycznej z Janem Roszkowskim na czele, który gra na wiolonczeli. Zaprosił dwóch swoich kolegów, znakomitego pianistę i mezzosopranistkę do współudziału tego wieczoru. Natomiast 8 mamy następną wystawę międzynarodową, którą zorganizowała pani Teresa Żebrowska z Polski i to jest wystawa specjalnie zorganizowana na uczczenie roku Janusza Korczaka i ona będzie wędrować, u nas zaczyna w Stanach, potem będzie w Krakowie, w Szwecji, Danii, Słowenii. Także duże przedsięwzięcie, 60 artystów z tych krajów bierze udział w tej wystawie.
Czy można się spodziewać większości z nich na festiwalu?
No nie wiem, kto dojedzie, naprawdę tego nie umiem powiedzieć. Będzie piękny katalog wydany i honorowy patronat objęła pani prezydentowa, pani Anna Komorowska.
Komorowska.
Tak.
Do kogo kierowany jest ten festiwal?
Ten festiwal, takie założenie tego festiwalu było, żeby Przypomnieć Amerykanom, że Polacy też egzystują.
Mhm.
Założenie dlatego było Chopin i przyjaciele, hasło Chopin, żeby było wspomnienie, że to jest polskie.
Mhm. Mhm.
W większości Amerykanie myślą, że Chopin był Francuzem.
Mhm.
To jest takie hasło, że polscy artyści mogli się pokazać między innymi narodami i zaistnieć w Ameryce.
W Centrum Polsko-Słowiańskim też się pan zajmuje wydarzeniami artystycznymi. Czego się możemy spodziewać z kolei w centrum?
W centrum, z okazji 40-lecia istnienia centrum zaproponowałem takie imprezy comiesięczne i to zostało przyjęte przez cały board i przekazane zostały fundusze na ten cel, a ja zajmuję się programowaniem tych imprez i załatwieniem artystów. Naprawdę imprezy się bardzo rozwinęły. Mieliśmy już takie imprezy, że było 600 osób.
Czyli zainteresowanie jest wśród Polonii to duża sztuką.
Zainteresowanie olbrzymie, tak nawet przeszło moje oczekiwania.
Mhm.
I wielu artystów wzięło udział i następnie, tak jak teraz, prawie setka będzie pokazywała się w Polish Slavic Center.
Co się wydarzy w październiku, co w grudniu, bo wiem, że takie imprezy pan szykuje w centrum.
W październiku 11, bo mamy to drugi czwartek miesiąca, taki mamy system, będzie Mira Satrian. Ona ma piękne malarstwo kolorowe, także zapraszam. I znakomici muzycy broadwayowscy i znakomity Rumun w tej grupie jest pianista, który był dwukrotnie oceniany jako najlepszy pianista Europy jazzowy.
Mhm.
Więc znakomita muzyka tego wieczoru będzie również. W grudniu będziemy mieli na zakończenie sezonu grupę artystów z Williamsburga.
A co potem? Bo tego rodzaju imprezy się wiążą z kosztami, trzeba jakoś finansować.
Tak, oczywiście, oczywiście. Więc co dalej, ja sam nie wiem, bo teraz będą wybory do Polish Slavic Center, do boardu, które oczekujemy na wyniki. Zobaczymy, jakie wyniki, kto będzie w boardzie, jaka będzie decyzja boardu. No tak to jest w organizacjach takich, gdzie jest board, że większość decyduje. Jeśli są fundusze, można coś przeznaczyć na artystyczne, jak nie ma, to nie można.
Mhm. Czyli jeżeli Polonia jest zainteresowana takimi wydarzeniami artystycznymi, to może odpowiednio wybrać, odpowiednio głosować w czasie wyborów.
Tak.
Dziękujemy serdecznie.
No i mamy nadzieję, że w Centrum Polsko-Słowiańskim znajdzie się miejsce na sztukę przez duże S, bo
No ja myślę, że tak się
Tak jak to było do tej pory.
tak jakby to było.
zaczęło, tylko że jak mówię, pomieszczenie jest znakomite, jeśli chodzi o ten kościółek, w którym się te imprezy odbywają. Amerykanie podchodzą i mówią, że to jest największa i najładniejsza galeria w Nowym Jorku.
Mhm.
Więc to jest niesamowity atut, natomiast oczywiście jest potrzebne wsparcie finansowe innych instytucji też. Nie może sam Polish Slavic Center tego finansować.
Mhm. Serdecznie dziękujemy panu Marianowi za udział w naszym programie i państwa oczywiście zachęcamy do udziału w różnych wydarzeniach artystycznych w Centrum Polsko-Słowiańskim, jak również do przybycia na festiwal organizowany przez pana Mariana Żaka.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszam na festiwal.